Jak tam wczoraj nauka z Pauliną?
Bardzo dobrze.
W końcu zacząłeś się uczyć i nie myślisz o głupotach.
Tato, muszę ci coś powiedzieć.
Mów śmiało.
Ja i Paulina oficjalnie jesteśmy parą.
Okej.
Zaplanowaliśmy już sobie całe życie.
Młody, jak ty się z nią tylko 2 razy spotkałeś.
Tato, serce nie wybiera.
Czyli wczoraj tak naprawdę się nie uczyłeś.
Tato, cały wieczór spędziliśmy wspólnie na oglądaniu Netflixa.
A co z nauką?
Ale ja ją kocham.
Pytam, co z nauką?
W przyszłości planujemy dwójkę dzieci, chłopczyka i dziewczynkę.
Ty nie rozumiesz, co ja mówię.
Damy im na imię Karol i Zosia.
Ty się dobrze czujesz?
Nigdy się nie czułem lepiej. Jutro idę poznać jej rodziców.
Co im powiesz, że znasz ją 2 tygodnie?
Nie, poproszę o rękę ich córki.
Ty słyszałeś, co ten gnojek zamówił? Co takiego? Żyrafę! Ach, ten młody, ciągle te nowe zabawki. Taką z Afryki! Przecież to bez znaczenia, skąd jest ta zabawka. Taką żyjącą, taką wielką! Co ty panikujesz? Wsadzasz bateryjki i ona wydaje odgłosy. Ty się dziwisz, że ja panikuję? Nasz syn zamówił prawdziwe zwierzę! Ale że prawdziwą żyrafę? Tak, żyrafę z Afryki! No tak nie może być, musimy z nim porozmawiać. Ja zaraz zwariuję. Młody, co ty robisz?
Zamawiam jedzenie dla mojej żyrafy.
Ja chyba mam zawał. Ogarnij się, żadnej żyrafy nie będzie.
Spokojnie, niczym się nie musicie martwić, wszystko załatwiłem.
Ale jak to załatwiłeś?
Normalnie, płatność przeszła kartą mamy.
Tylko nie to! Musimy to jakoś odwołać.
Nie no, już za późno.
Jak to za późno?
Żyrafa będzie za 2 dni. Jak będziecie chcieli, to będziecie mogli pogłaskać.
Co tam, młody?
Tato, nie musisz się już niczym martwić. Wszystko zrobiłem w domu.
Ale o co chodzi? Jak to wszystko?
Podkurzałem, wyniosłem śmieci, umyłem podłogi, byłem z psami na spacerze i zrobiłem ci obiad.
Ale że ty? Czekaj, bo mi się chyba coś śni.
Umyłem brudne naczynia i jak widzisz, posprzątałem swój pokój.
Wow, no to ekstra!
Właśnie skończyłem robić zadanie domowe, a zaraz będę się uczył na przyszły tydzień.
Brawo, młody! Skąd ta zmiana u ciebie?
Uznałem, tato, że to najwyższa pora, żeby się zmienić.
Bardzo mnie to cieszy. Tak trzymaj.
A, jeszcze jedno.
No śmiało, mów, synku.
Jesteś wzywany jutro do szkoły.
Po co ci szalik po domu?
No bo mi zimno.
Zimno ci.
No tak.
A wiesz, że widać tą malinkę?
Widziałeś?
No tak, jest na pół szyi.
Myślałem, że dobrze ją zakryłem.
No to ci nie wyszło.
A mam pytanie.
Jakie?
Dlaczego ty mamie nie robisz malinek?
No bo jesteśmy dorośli.
Nie kochasz mamy?
Kocham, ale gdyby poszła z malinkami do pracy, to mogliby ją wyrzucić.
O nie!
Co?
Paulinę ze szkoły wyrzucą!
Czemu?
Ma całą szyję w malinkach!
No co tam?
Tata!
Co tym razem?
To koniec!
Czego koniec?
Paulina mnie zostawiła!
No czasem tak bywa. Nie drzyj się! Słyszysz?
To co teraz?
Teraz się ogarnij i znajdziesz inną.
Ale to była ta jedyna!
A czemu cię zostawiła?
A tego Michała, co mieszka przy Żabce!
Serio dla niego?
Tak, zaproponował jej 2 razy w tygodniu chodzenie do kina!
Zaproponuj jej 3 razy.
O tym nie pomyślałem!
Dorzuć do tego jeszcze kanapki do szkoły.
Dobra, dzięki tata, jesteś najlepszy.
Witam.
Dzień dobry, przyszedłem się obstrzyc.
Jasne, nie ma problemu, tylko skończę strzyc pana.
A długo?
Co długo?
Czy długo mam czekać?
No tak z 10 minut.
No jak muszę, to poczekam.
Dobra, to tam sobie usiądź, poczekaj.
Nie, dobrze mi się tu stoi.
No jak tam wolisz.
A mam pytanie.
No, słucham.
W sumie zapomniałem.
No. Okej.
Albo wiem.
No.
Albo nie.
Spokojnie, skończę strzyc pana i będzie twoja kolej.
Już wiem.
No dawaj.
Długo jeszcze?
No tak z 9 minut.
O, dobra, to idę gdzie indziej, bo się nie doczekam. Do widzenia.
Cześć młody.
No halo.
Bo zostawiłem zupę na gazie, czy mógłbyś ją wyłączyć?
Co zostawiłeś?
Zupę na gazie.
Ale co mam zrobić?
Wyłączyć gaz na kuchence.
Ale ja nie umiem.
Spokojnie, idź do kuchni.
Dobrze, idę.
I co, jesteś?
Jestem, co mam robić?
No i masz 4 pokrętła.
No.
Pierwsze od prawej musisz wyłączyć.
A to nie wybuchnie?
Nie powinno.
Co?
Nie wybuchnie.
A w lewo czy prawo mam kręcić?
W lewo.
Okej, próbuję. A, duży ogień!
Nie w to lewo.
Uf, udało się.
Wyłączyłeś?
Tak, udało się. W drugie lewo kręciłem.
Co przedtem chciałeś?
No, wołałem cię, mamo.
I co chcesz?
Czy dasz mi swoją kartę?
Nie, nie ma takiej opcji.
Dlaczego?
Ty pytasz, dlaczego?
No, bo nie wiem.
A czy ty w ogóle wyobrażasz sobie, ile ty pieniędzy wziąłeś z mojej karty?
Nie.
Tu 50, tu 20, tu 5000, tu 3000, ty jesteś niepoważny.
A co, zła jesteś?
Tak, jestem wściekła, ciebie nawet na zakupy samego nie można puścić.
Jak to nie można? Przecież chodzę sam na zakupy.
Jak ja ci raz wysłałem po 20 parówek, to kupiłeś ich 600.
E tam, mamo, raz mi się zdarzyło.
Raz? Chyba ze 100 razy.
Czyli nie dasz mi karty?
A po to ci moja karta? Masz kieszonkowe.
Ale ci chciałem kupić kwiatka na Dzień Kobiet.
Z kieszonkowego ci nie starczy?
Ale wydałem kieszonkowe.
Co ty myślisz, że jestem skarbonka?
Ale tylko jednego kwiatka.
Nie wytrzymam z tobą. Masz tą kartę i mnie nie denerwuj.
Dzięki, jesteś super.
Tylko pamiętaj, jednego kwiatka. Muszę iść, pa.
Będę pamiętał. Po jednym dla każdej dziewczyny w szkole.
Następny.
Dzień dobry, czy to warzywniak?
Jasne, jakie warzywko dla ciebie?
Mam listę od mamy.
Okej, to daj mi tą listę.
Wolę sam przeczytać.
No to słucham.
Ziemniaki 2 tysiące.
Ile?
No, ziemniaki 2 szyty, czyli sztuk 1000.
Nie, ja chyba żem przesłyszał.
No tak mama napisała. 2000 ziemniaków.
Poczekaj, poczekaj, to ja do hurtowni muszę zadzwonić, bo ja tyle nie mam.
Pan poczeka, bo jeszcze na liście mam ogórki.
Ogórki się nie martwię, mam dużo.
Ogórek 1 sztuk 1000.
Nie, to tyle to ja nie mam, to też zadzwonię o to do hurtowni.
I to wszystko będzie.
Panie, to wychodzi 4300 złotych.
Co? Ale drogi ten obiad.
To na jeden obiad?
Nie wiem, mama lubi robić niespodzianki, może goście przychodzą.
No to grubo, płatność kartą czy gotówką?
A no tak, już płacę. Kartą mamy poproszę.
Gdzie jest 100 złotych z mojego portfela?
Jakie 100 złotych?
Mojego portfela.
Skąd mam wiedzieć?
Nie denerwuj mnie.
Czym cię denerwuję?
Zabrałeś je.
Nic nie zabrałem!
O co jest afera? Zabrał z mojej...
Nic nie zabrałem!
Po kolei.
Mama twierdzi, że jej stówę zabrałem.
Bo zabrałeś! A zabrałeś?
Nie, ja takich drobnych to ja nie biorę.
Widzisz? To nie on. Młody!
Tata, to się drzesz.
Ktoś mi auto spod domu ukradł.
Spokojnie, bez paniki.
Co? Jak to bez paniki?
To są spoko mordy.
To ty ich znasz?
No tak, Tomek i Krzysiek.
Oni mi auto ukradli.
Nie ukradli, tylko pożyczyli.
Jak to pożyczyli?
Normalnie, pożyczyłem im. Krzysiek umie jeździć.
Ośmiolatek umie jeździć?
Krzysiek ma skończone już 9, tak jeździł z tatą na kolanach.
Co ty w ogóle wygadujesz?
Tato, musiałem im pożyczyć auto, inaczej by sobie nie dali rady.
Z czym by sobie nie dali rady?
Koleś z Warszawy im wisiał kasę, więc do niego pojechali.
Co? Do Warszawy? 300 kilometrów stąd?
Tak.
Nie no, ja muszę zadzwonić do ich rodziców.
No to dzwoń.
Daj mi numer.
Nic nie dam, kolegów nie sprzedam.
Co? Dawaj mi numer. To co ja mam teraz zrobić?
Tato, może jeszcze ich dogonisz. Możesz wziąć mój rower.
Jak tam w szkole?
Bardzo dobrze.
Nie dostajesz żadnej jedynki?
Dzisiaj nie.
Dzisiaj nie?
No nie. Mam pytanie.
No dawaj.
Czego panie się puszcza przodem?
Nie rozumiem.
Czego się mówi panie przodem?
A, bo w czasach jaskiniowców puszczało się kobiety przodem, żeby zbadały jaskinię, czy nie ma niedźwiedzia w środku.
A to dlatego w szkole nas nauczyciele wpuszczają pierwszych do klasy.
Halo?
Cześć, tato.
Co chcesz?
Co robisz?
Film oglądam.
A, czyli nic ważnego. To przyjechałbyś po mnie?
A co, sam nie wrócisz?
Mógłbym, ale bym bardzo długo wracał.
A czy ty przypadkiem nie miałeś się dzisiaj bawić na osiedlu?
No bawiliśmy się na osiedlu, ale było nudno i potem co innego robiliśmy.
Okej, czyli gdzie jesteś?
Takiego kolegi w domu.
A gdzie kolega mieszka?
Mogę ci wysłać pineskę.
No to wyślij.
Okej. Poszło.
Paweł, ty dobrze wysłałeś?
No, Piaseczno.
No, ale to jest 260 kilometrów od nas.
To co, przyjedziesz?
Młody, gdzie on jest?
Ej, cicho teraz, bądź cicho. Tata dzwoni. Halo?
Gdzie jesteś?
No, w domu.
Tak?
No tak.
Wiesz, tak się składa, że ja też jestem w domu.
Co? Miałeś być później.
A widzisz, taka niespodzianka. Ty przypadkiem nie miałeś kary?
No, miałem.
To szybciutko do domu.
Dobrze, już idę. Pa! Koledzy, nie wiem, kiedy się zobaczymy.